Ostatnie dni wojny Otto Moll spędził w jednym z podobozów Dachau o nazwie Kaufering, gdzie został schwytany przez Amerykanów i już piętnastego listopada tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku postawiony przed sądem. Na ławie oskarżonych zasiadło wtedy czterdziestu zbrodniarzy. Wśród nich znaleźli się Martin Weiss, Karl Schilling, Hans Eisele oraz Otto Moll. Wyroki były surowe. trzydziestu siedmiu oskarżonych zostało skazanych na karę śmierci, aczkolwiek spośród tych wyroków wykonano już tylko dwadzieścia osiem. Dziewięciu oskarżonym zamieniono bowiem kary śmierci na pozbawienie wolności. Takiej zmiany nie zastosowano w przypadku Otto Molla, który dwudziestego ósmego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku zawisł na szubienicy. Filmową dokumentację tego wydarzenia możecie Państwo obejrzeć na ekranie. Jego egzekucja przebiegała spokojnie, chłodno. Sam Moll wydaje się niewzruszony całą sytuacją, a na jego twarzy można dostrzec grymas uśmiechu. W takich właśnie okolicznościach życie zakończył człowiek, który brał bezpośredni udział w zamordowaniu setek tysięcy ludzi.